Siema, z tej strony Aqua i dzisiaj będziemy otwierać dwie gigantyczne paczki z Pokemon Center UK i z Pokemon Center Japan. Specjalnie na święta dla Was. Jak widzicie, ja już część rzeczy rozpakowałam. Mam na sobie wspaniałą świąteczną czapeczkę z Pikachu uszkami. Oczywiście jest pomponik i mam świąteczny sweterek. To Pokemon Center Japan, a to Pokemon Center UK. A jak na razie przechodzimy do wora, a w worze aktualnie są rzeczy prosto z Japonii. No to co? Sięgamy i sprawdzamy, co zamówiliście sobie pod choinkę. Kochani, jest tu gigantyczna ilość pluszaków, więc na sam początek lecimy z pluszakami. Terapagos. Zakochaliście się w tym malutkim stworzonku. Wiem, że w worku jest jeszcze jeden, więc dwie osoby chciały Terapagosa. Piękny misio kobisio. Oczywiście ląduje tu na naszej kupce wielkiej. I teraz kolejny malutki pluszaczek. Tym razem Laprasik. Laprasik pięknie siedzi, nie jest to fit, jest to troszkę większa wersja pluszaczka, więc na pewno nie ma problemu z siadaniem. Już tu ląduje też na kupę. Co my tutaj jeszcze mamy, słuchajcie. Teraz czas na gigantycznego pluszaka. Prosto z Japonii, kochani. Ktoś jest chyba wielkim, wielkim fanem Pumpkaboo. Boziu, jakie to jest wielkie, jakie to jest słodkie. Gigantyczne. <laughs> O mój Boże! <laughs> Jesteś wspaniały, jesteś piękny. Jakiego ma kędziorka, zobaczcie tylko. Piękny, wspaniały kędziorek na pumpce. Piękny pluszak. Piękny jesteś, jesteś wielki. Ja nie wiem, czy ja cię w ogóle tutaj... Czy ja cię tutaj zmieszczę? No nie, będziesz siedział tutaj, na boku. Dobrze. Kochani, zaglądamy dalej. O, i tutaj coś nowego. To jest ze świątecznego zestawu. Słuchajcie, to jest po prostu portmonetka Woolu. I słuchajcie, w takiej portmonetce możecie sobie trzymać co tylko chcecie. Nie muszą to być monetki. Z tego co widzę, w środku jest mała kieszoneczka. To nawet nie jest portmonetka, to jest, mi się wydaje osobiście, to jest kopertówka. To jest kopertówka na jakieś świąteczne imprezy. To nie jest zwykła portmonetka. Więc jeżeli chcecie pójść z taką idealną, malutką torebunią na święta, to Pokemon Center gwarantuje Wam idealny strój po prostu. Szczególnie, że pasuje idealnie do mojego palca wskazującego. Hi.
Kochani, zaglądamy dalej do tego pięknego świątecznego wora i teraz trafiamy na troszkę mniejsze rzeczy. Mamy spinki, spinki do włosów. Więc jeżeli ktoś z Was ma troszkę dłuższe włosy, ja na przykład często mam problem z moją wspaniałą grzywką i po prostu chcę ją podpiąć raz za czas, kiedy pracuję na przykład i włosy mi przeszkadzają, to sobie biorę taką właśnie pokemonową spineczkę. Ja akurat z rowlecikami bardziej niż z Trumpiczem czy plusem i minusem, ale jest duży wybór tych spineczek w Japonii, więc proszę bardzo, tutaj jest też idealny pomysł na prezent. A czy pamiętacie zestawy kolczyków z Tera Ewolucjami? Domówiłam sobie, słuchajcie, pierścionki. Specjalnie na Booster Breaki, Terrestrial Festival i dodatków z Tera Ewolucjami kupiłam te piękne pierścionki, żebyście mogli też patrzeć na nie, kiedy otwieram wasze boosterki. Więc pięknie ozdobione paznokcie, pięknie ozdobione palce i idealne booster breaki. Zapraszam oczywiście na nie na żywo. Zapowiadam je bardzo często na kanale na YouTubie i na moim Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam. I z pierścionkami na palcu lądujemy znów przy worze. Zobaczmy, co tutaj jeszcze się znajdzie. Oczywiście z rzeczy dla graczy Pokemon TCG mamy tutaj boksik na kosteczki, bardzo przydatny dla graczy, a tutaj dwa deckboxy na wasze deki, żeby się albo pochwalić, czym gracie, albo pochwalić, jakiego Pokemona najbardziej lubicie. Według mnie genialny zestaw dla osób grających w Pokemon TCG. Zaglądając dalej, widzimy ubranka dla niemowlaków. Nawet, kochani, takie rzeczy znajdziecie w Pokemon Center Japan. Słuchajcie, tutaj te ubranka są dla maluszków. Kilogramy są nieważne, pamiętajcie o tym. Ważne są centymetry. Według instrukcji japońskiej jest to od 70 do 80 centymetrów. Dlaczego aż tak dużo? Bo to jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o małe dzieciaczki, ponieważ nie mają stópek te ubranka, więc na spokojnie dzieciaczek kilka miesięcy, miejmy nadzieję, zmieści się w te wspaniałe pokemonowe ciuszki. Zaglądając dalej, kochani, mamy też fanów figurek plastikowych. Nie będę ich otwierać, żeby osoby, które je zamówiły, miały fun.
No i jak widzicie, mamy Noiverna i mamy wspaniałego, niesamowitego Fuecoco. Kocham tego Pokemona. Uwielbiam. I jeszcze mamy taki zestawik, Laprasik i Psyduck, więc na pewno znajdziecie Pokemona, którego wy lubicie w takiej plastikowej formie. A jeżeli myślicie o czymś zupełnie niestandardowym, produkty kosmetyczne, kochani. Mamy tutaj cienie do powiek z Pokemonami i mamy pomadkę. No to co? Spróbujemy tej pomadki. Na którymś live'ie, co wy na to? Spróbujemy, zobaczymy, jak działa, czy w ogóle daje jakikolwiek kolor. To jest bardzo ciekawe. I ciekawe też, jak kryją te cienie. Wypróbujemy to. Kochani, następny pluszak jest mój. I jest to pluszak, na którego polowałam dość długo, co może się Wam wydawać śmieszne. Jest to Vileplume, który ma minę ha, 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 dobrze ci tak? I wypuszcza chusteczki higieniczne. Tutaj macie zamek, słuchajcie, z tyłu. Z tyłu jest zamek, który sobie otwieracie. Wsadzacie tutaj chusteczki higieniczne i stąd je wyciągacie. Więc idealne dla alergików, idealne dla osób, które wiecznie mają katar. On was ocenia. On was ocenia, że nie idziecie do alergologa i nie bierzecie swoich leków, ale jest na tyle kulturalny, że podaje wam chusteczki ze swojej dziurki w kwiatku. Więc docencie tego Vilepluma. Uwielbiam tego pluszaka. Nie wiem, gdzie jeszcze go postawię. Pewnie będzie stał na stole razem z chusteczkami właśnie wystającymi, ale kocham, uwielbiam. To jest najlepszy głupi zakup, jaki zrobiłam na święta. Zaglądamy do wora i mamy dwa świąteczne pluszaki. To są pluszaki właśnie z serii świątecznej, która pojawiła się w tym roku. Jest to przepiękny, przewspaniały Pikachu w sweterku ze Starmie. Sweterek jest świetnie wykonany. Ma też szaliczek z wełny z Wolola, w ogóle jest to zaznaczone, słuchajcie, na jego szaliku. I piękny, piękny Shaymin, kochani, z kwiatem bożonarodzeniowym tutaj przy sobie. No, wspaniałe. Piękne są te pluszaki, naprawdę ta seria jest przepiękna. I co? Kładziemy je za nami. Za nami je kładziemy. Tutaj nowy Pikachu świąteczny i piękny, wspaniały Shayminek. Będą się patrzeć. Musisz siedzieć, słuchaj. Będziesz się patrzeć. Co jeszcze wyciągniemy z tego wora?
Kolejny, uwaga, kolejny głupi zakup, <laughs> który chodził mi po głowie po prostu, ok? Święta są właśnie od tego, żeby kupić sobie to, o czym marzycie, o czym myślicie, macie to z tyłu głowy. Każdy wam mówi, że to jest głupie, ale wy marzycie o tym, wy chcecie to kupić. I święta właśnie są od tego, żeby kupić sobie maskotkę Fuecoco, którą można ruszać, mając rękę w pupie Fuecoco. Ale przynajmniej jest po prostu wspaniały. Wykonanie jest niesamowite, więc jeżeli potraficie mówić brzuchem, nie wiem, ja się tego nigdy nie uczyłam, więc jak widzicie, Fuecoco mówi moim głosem i widzicie moje usta, ale może dzięki temu, że właśnie sobie taką maskotkę zakupiłam, to zacznę się tego uczyć i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Co ty na to, Fuecoco? Kochani, wyszła seria Poké Dolls. Widzieliśmy już małego Terapagosika. Znalazłam już drugiego, ale z tej serii wyszedł też Teal Mask Ogerpon. Jest piękny, siedzący, ładniutki Teal Mask Ogerpon. Mamy też oczywiście, chodźcie tutaj chłopaki, mamy Koraidona, który <laughs> wygląda jak totalny derp. I mamy Miraidona, który też wygląda jak totalny derp, chociaż mniej, bo Koraidon ma gigantyczną główkę. Więc chłopaki dołączają tutaj do akcji. Piękny prezent pod choinkę. I z pluszaczków, kochani, znajdujemy jeszcze gumisia. Piękny gumiś. Bardzo ładna. To jest chyba soda, tak. Jest specjalny dodatek Soda Refresh. I właśnie te pluszaczki mają takie słodziaśne oczki, jak się przyjrzycie. Więc tak, to jest bardzo fajna seria pluszaków. I jeżeli chcecie mieć swojego Pokemona, to niedawno właśnie wyszła seria po prostu dopinanych, tutaj macie przypinkę, dopinanych wszystkich starterów. Możecie znaleźć wszystkie pluszowe startery. Tutaj macie na przykład malutkiego rowlecika, więc jeżeli jesteście fanem rowleta, to idealna przypinka do waszego plecaka, do waszej torebki. I ostatnie rzeczy, tak samo jak były pierścionki, to tutaj mamy piękne kolczyki, które już wcześniej widzieliśmy, ale ja pozazdrościłam jednej z naszych widzek, bo są <laughs> przepiękne. I specjalne przypinki, to już nie są kolczyki, przypinki z Pokemonami też w Japonii kochają to kolekcjonować. Dla mnie to jest na przykład niesamowite. Są nawet specjalne albumy, żeby właśnie te przypinki przechowywać. Co wy na to? Kolejna rzecz do zbierania Pokemonowa. Zbieralibyście?
Worek znowu napełniony, tym razem rzeczy z Pokemon Center UK. Kochani, tak jak Pokemon Center Japan słynie z pluszaczków, słynie z niesamowitych akcesoriów, kolczyków, pierścionków, fajnych małych rzeczy, to tak Pokemon Center UK słynie z ubrań, szczególnie w naszych rozmiarach, bo pamiętajmy, rozmiarówka japońska jest zupełnie inna niż rozmiarówka europejska. Kochani, więc zaglądamy do tego wora i zaczynamy od bardzo mało świątecznej, <laughs> ale czapki z Gengarem. Mamy tutaj jednego fana Gengarów. Bardzo ładna ombre czapka, takie przejście kolorów to jest ombre jakby co. Wiem tylko i wyłącznie dlatego, bo robię paznokcie, więc nie przejmujcie się, <laughs> jeżeli tego nie wiecie. Nauczyliście się czegoś nowego na filmiku z otwierania rzeczy z Pokemon Center. Więc taka wspaniała czapeczka leci do mojego montażysty. Co my dalej mamy w tym worze? Tak jak wspominałam, Pokemon Center UK stoi ubraniami. Kochani, swetry. Świąteczne swetry. Otworzymy na kleju, żeby nie zepsuć efektu osobie, która zamówiła ten sweter. Posiadam ten sweter ogólnie sama. Jest to piękny, świąteczny sweter z Wolulu. Proszę bardzo, piękny, świąteczny sweter z Wolulu. Taki jest, o, piękny, jest puszysty. Ten sweter jest puszysty, wiecie o tym? Jest świetny po prostu. Widziałam, że ktoś jeszcze go sobie <laughs> zamówił, więc bardzo popularny wzór, bardzo ładny, bardzo świąteczny. Nie trzeba tylko na, nie wiem, na święta w nim chodzić. To jest piękny, zimowy, zimowy sweter. Odkładamy go, kochani, na bok. Nie umiem składać swetrów. Odkładamy go na bok i lecimy dalej. Dzisiaj będzie po prostu Ugly Sweaters Day. To jest part 2 Ugly Sweaters. Kolejny brzydki sweter, ale tym razem brzydki. Taki, wiecie, brzydki, świąteczny sweter. Taka moda jest. Otwieramy znowu na folii, żeby go wpakować z powrotem. Tym razem mamy sweter z Arcaninem, kochani. Sweter z Arcaninem. Proszę bardzo. Piękny to on nie jest. Ma Arcanine'a, ma pokebole na rękawach, ma ogień na rękawach. No, o to chodzi w tych swetrach. O to chodzi w tych swetrach. Każdy z nas musi mieć jakiś ugly sweater, jakiś brzydki sweterek w zanadrzu, kochani, jeżeli chcemy pokazać się na święta. Więc tutaj już, poczekajcie, składamy, próbuję składać. Aqua składa rzeczy, Aqua składa rzeczy, Aqua nie umie składać rzeczy. Aqua nie ogarnia składania rzeczy.
Będziecie na mnie krzyczeć, jak to wyślę wam i będzie to tak złożone. I tak to rozłożycie, okej? Nie krzyczcie na mnie. <laughs> Jak na razie myślę, że ten wygrywa najbrzydszy sweter roku, ale mamy tutaj konkurencję. Mamy tutaj konkurencję, kochani. Jest to sweter z Ninetalesami. I to dwie wersje Ninetalesów, bo pamiętajmy, że mamy alolańskiego Ninetalesa i mamy naszego kantońskiego Ninetalesa, czyli lodowy i ognisty. Więc sprawdźmy ten sweter. I będzie głosowanie w takim razie, który sweter jest najbrzydszy. Musicie w komentarzach mi napisać, który sweter wygrywa najbrzydszy sweter roku. Proszę bardzo. Oto przepiękny Ninetales z Alolan Ninetalesem. Wzorki świąteczne niby są, jest troszkę ogniście, jest troszkę sympatycznie, bo tutaj na rękawkach, jak spojrzycie, na rękawkach mamy Vulpixy, alolańskiego Vulpixa i Kanto Vulpixa, więc tutaj wszystko się zgadza, wzory się zgadzają, ale czy kolorystyka, <laughs> czy wzornictwo samo w sobie jest piękne, to muszę zostawić, słuchajcie, Wam pod ocenę. Więc swetry mamy, widzę, tak jak mówiłam, ktoś zamówił sobie drugiego Wololo. Kocham ten sweter, ten sweter jest wspaniały, ten wzór jest wspaniały. No i oczywiście, tak jak wspominałam, sweter, który mam na sobie, też jest z Pokemon Center UK, właśnie z tego wspaniałego batchu, który zamówiliśmy sobie wspólnie razem z widzami. Więc pamiętajcie, że jeżeli jesteście chętni, jeżeli chcecie zamówić rzeczy, to zapraszam Was na mojego Discorda, zamawiamy wspólnie rzeczy. Dzięki uprzejmości... <laughs> Posypały nam się pluszaki. <laughs> Wracając, zamawiamy rzeczy dzięki uprzejmości Japan Collectibles, więc zamawiamy raz na jakiś czas, ale jeżeli Wy koniecznie chcecie zamówić coś na już, na teraz, zapraszam Was na stronę japancollectibles.pl. Tam będziecie mogli zamówić prosto z Pokemon Center Japan. A teraz wracając do wora, co my tam mamy? Pluszaki też. Te pluszaki są dostępne akurat w Pokemon Center Japan, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast to jest pluszak, na którego czekał nasz widz bardzo długo. Pytał się, czy dobrze się czuje ptak, czy dobrze się czuje por, czy przypadkiem Sirfetch'towi por nie zwiądł. Oceńmy sami. Myślę, że por jest cały.
Piękna kaczka ląduje na kanapie. Mam nadzieję, że się nie zwali na nas tak jak reszta. Nie zwalajcie się na nas, kochani. I żółw Torkoal też ląduje na kanapę. Wracając do wora, kochani, co my tutaj jeszcze mamy? I tu kolejne rzeczy ubraniowe. Rękawiczki. Rękawiczki. I zaraz zobaczymy, słuchajcie, czy te rękawiczki mieszczą się na rękę dorosłej osoby z kolczykami i długimi paznokciami. Kolczykami, pierścionkami, przepraszam. Więc tak, rękawiczki z Piplupem, piękne rękawiczki. Zakładamy je sobie. Zaraz zobaczymy, jak duże to są rękawiczki. Ej, na spokojnie. Jeszcze zostaje palcy, jeszcze zostaje miejsce. Delikatnie zakładamy. Cieplutkie w środku, cieplutkie w środku. Świetne, naprawdę. Mamy oczywiście oznakowanie Pokemon Center. Boże, zakochałam się. Naprawdę zakochałam się w tych rękawiczkach. Są wspaniałe, są wspaniałe. Rękawiczki, a do tego, kochani, szaliczek. Wszystko z Piplupem. Ubieramy szaliczek. Ubieramy szaliczek. Chodź tu. Ach. Na szczęście to jest mój szaliczek, więc <laughs> mogę po prostu rozerwać. Tak. I słuchajcie, tutaj piękny szal. Poczekajcie, nie chcę zasłonić mikrofonu. Robimy tak. Siup, siup, siup. O. I co? I jak? Ja już jestem gotowa na święta, słuchajcie, na zimę. Niech tylko śnieg spadnie, nie? Proszę bardzo. Ja już jestem gotowa. Mam nadzieję, że mnie słychać. Na tym mikrofonie dam sobie go teraz na szalik. O, będzie latać strasznie, to lepiej nie. Z powrotem na... O. Ja jestem gotowa. Otwieramy dalej. Otwieramy dalej. Co my tutaj jeszcze znajdziemy? Mamy wśród widzów gigantyczną fankę Slowpoków. O to się najbardziej martwiłam, bo to jest, słuchajcie, opakowanie na prezent. Jest to jednak karton, ale popatrzcie, jakie to jest piękne. Slowpoke Slopes Ski School. I mamy pięknego Slowpoka na desce snowboardowej, <laughs> więc jest to piękne i mam nadzieję, że będzie zapełnione Slowpokami. Więc pozdrawiam moją widzkę, która kocha Slowpoki. Prezent leci do Ciebie. Kolejną rzeczą, z którą słynie Pokemon Center UK, są piny. Piny w różnych postaciach. Tego raczej w Japonii nie ma. Bardzo rzadko, bardzo rzadko. Najwyżej na jakieś holidaye, właśnie na święta, na Halloween albo w takich momentach. I te piny są po prostu przepiękne.
Przestano produkować piny pod Pokemon TCG i teraz piny tylko i wyłącznie są tak naprawdę dostępne w Pokemon Center, więc jeżeli jesteście zbieraczami pinowymi, tak jak ja, kocham piny, uwielbiam piny, to Pokemon Center jest dla Was. Kochani, i teraz to, na co niektórzy z Was czekali, pokemonowy bieżnik. Pokemon Center UK słynie też z gadżetów do domu. Gadżety do domu typu maselniczka z Pikachu, bieżniki, obrusy, pościele, wszystko to, co jest przydatne w domu. Czy to jest tak? Okej. Słuchajcie, zewnątrz jest z bawełny, dlatego jest twarde, wewnątrz jest poliester, czyli podzielili to po prostu na dwa, żeby się to dobrze, dobrze prało. No, kochani, no i macie świąteczny obrusik, świąteczny bieżnik po prostu. Kocham to, kocham to! Naprawdę, uwielbiam bieżniki. Jestem fanką bieżników. Nie lubię normalnych obrusów. Jestem fanką bieżników. Pokemonowy bieżnik to jest to, na co wszyscy po prostu czekali, czyli ja <laughs> w moim domu, ok? <laughs> Więc mam wreszcie świąteczny bieżnik i pozdrawiam znowu mojego Discorda, który zastanawiał się, co to jest bieżnik. Proszę bardzo, to jest bieżnik. A jak nadal nie wiecie, do czego bieżnik służy, to spytajcie się swoich rodziców. I ostatnia rzecz świąteczna, którą, kochani, odpakuję i zrobię zbliżenie na nią, to są ozdoby choinkowe z Pokemon Center UK. Te ozdoby choinkowe to jest rzecz, która rzeczywiście rzadko jest widziana w Japonii, więc jeżeli jesteście zainteresowani ozdobieniem swojej choinki w jakiś niesamowity sposób, to bombki choinkowe z Pokemon Center to jest to, czego szukacie. Wybór jest gigantyczny, więc jeżeli to, co widzicie, nie wystarcza, wejdźcie tam na stronę, zobaczcie, jakie są do wyboru. Co roku inne serie bombek są tworzone, więc do wyboru, do koloru tak naprawdę. Kochani, i w ten świąteczny, zimowy sposób ze wszystkimi waszymi prezentami, które zaraz będę do was wysyłać, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że ten opening wam się podobał i zapraszam jeszcze raz na stronę Japan Collectibles, jeżeli chcecie zamówić rzeczy prosto z Pokemon Center Japan, i zapraszam na mojego Discorda, na którym robimy takie wspaniałe zamówienia. Życzę Wam wesołych świąt, odpocznijcie i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się!